Witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem Bezdomny z MaxiorPolska.
Cześć, witajcie.
Jesteśmy w kolejnym odcinku Left 4 Deada i idziemy do góry. Apteczki!
Nie mam apteczki. I mi już tam ktoś dał, tak więc jestem zadowolony.
Kurwa, gdzie... O, dobra, jest wyjście.
Nie wiem, czy brać M16.
Ja chyba bierę, wiesz.
No też właśnie tak myślę, bo już ciągle z tym shotgunem.
A, spróbujmy snajperkę, nie? Ale na daleki zasięg. Mogę kogoś udupić? I tam tank lata.
Jest.
Jak chcę jej przybliżać? A, środkowym, dobra.
Tu zaraz wskoczy, dobra, co?
Mamo.
On tu chyba nie wejdzie, nie? Nie zmieści się.
Wejdzie.
No jak, no przecież. Widzisz? Zbugowany jest, nie wejdzie. Dobra, jednak wejdzie.
<laughs>
Nie żyje.
Dobra. Lecim. No kurde, nie mogę przejść przez okno.
O fuck. Chciałem na ten. Czemu nie idziecie na dół?
Ja jestem na dole, za tobą. Hunter tutaj gdzieś jest.
Hunter, hunter, hunter. Jak on skacze, to po prostu trzeba na bok iść cały czas.
Tam, a tam Zoey się kampi ze snajperką, nie? Jaki kamper, nie?
No dobrze, no to będzie nam ściągała, wiesz, dalsze cele. Dla nas nieosiągalne.
Jaki snajper z niej, nie?
Smoker dead. O kurde, ale ich to jest. Boomer!
Weapons. Reloading. Boże, horda leci z tej strony. Po hordzie.
Koniec ammo.
Serio?
No zaraz koniec ammo. No bo ja cały czas strzelam, no.
No ja też i co? No tutaj masz ammo, tam gdzieś było, widziałem. Tutaj gdzieś było ammo. Jest, dalej.
Idę.
Tu masz. No tu, kurwa, w tym pokoju.
No kurwa, gdzie?
No kurwa, no naprawdę. Tu! To! To jest ammo.
Przecież wiem. Tylko mówisz, bo no tutaj, tutaj, no ja patrzę, kurwa, nie ma.
Tu nic nie ma.
Dawno pipe bomb ani mołotowów nie było, szkoda.
Ja mam.
Gdzie żeś znalazł?
Na samym starcie były do wzięcia chyba 7?
Lol.
Nie no, nie 7.
Tak szybko żeś kazał iść.
O, strzelajmy!
What the fuck? I chuj.
Na razie coś sucho.
No nie.
Żadnych tanków. Ten początkowy był prosty, bo się zbugował we wejściu balkonowym.
Przydałoby się ammo. Dwa koktajle Mołotowa, ale wciąż mam pipe bombę, więc nie biorę. O, trzy pipe bomby nawet.
Kurwa, znowu przyszedłem gdzieś, gdzie nie ma nic.
Aaaa! No, dzięki Zoey, kurde, moja snajpereczko. Bez cycków. Kopluł mnie sfelnie. Rzucam pipe bombę, ja.
O, tu z tyłem idą, trzeba drzwi zamykać. Co?
Ja mi się zaraz ammo skończy, a ja mam jeden pistolet tylko.
Ja mam, no też jeszcze 150 ammo tylko.
A ja 5, no ja 100. Shotgun ma ten plus, że te ammo się dłużej schodzi w nim. Jezu! Goni mnie Witch!
Co?
Witch! Znowu! Wal w nią, wal! O, ulecz mnie. O!
A ja sobie muszę wziąć tą.
Ja aptekę biorę.
Ja też biorę.
O kurde.
Gitarę. O, już widzę kanister i budynek, który... Nie, nie da się wejść tutaj.
Taki snajper. Ostatni magazynek.
Taki snajper bez cycków to nie snajper.
Niestety. O, dwa pistolety przynajmniej jak mi się skończy ammo, to będę miał czym strzelać. This way.
O, ammo, nice. I co tu jeszcze mamy? Pizdolsy. A nic innego ciekawego nie widać. Czy ja słyszę boomera? Dobrze, <laughs> dobrze słyszę. Coś tu chyba zaraz będzie ten. <clears throat> Nasz kolega ulubiony.
Tank?
Tak. Coś dawno go nie było.
Ja po kiblach chodzę, damskich, męskich.
Bo w końcu nie wiesz, jaką masz płeć, słyszałem. Pieniążki ci. No nic, nie ma żadnego pipe bomby, no kurwa, tylko mam kanister. Bez benzyny, plastikiem.
Rzucam pipe bombę. No kurde, rzuciłem pipe bombę, cwelu. Jep.
A przecież to teraz dopiero zacznie się palić.
No ja myślę. Dobra, chodzimy. Taka cyk.
No tu jest ammo, ja muszę wziąć.
Co to jest? A, obniż.
Aha.
Wow! Się wystraszyłem. Hordę odpaliłeś tu.
No. Nie inaczej. Zostały mi piękne pistolety Smokey! Pomocy, pomocy.
Rozpierdol na maksa. Jezu, tyle się dzieje.
No, ammo by się przydało znaleźć, bo już nie mam.
No mówię, z tyłu było, nie brałeś.
Tak?
No.
Gdzie?
Musisz się cofnąć tam, gdzie rzuciłeś pipe bombę, jak wychodziliśmy z okna.
Aaaa!
To się cofnij, ja tu będę trzymał z botami.
Ale ich stąd tyle leci, to jest masakra, nie?
No ile? No 10 sekund i jesteś, no już nie przeżywaj.
No ale mnie powstrzymują. No gdzie ta amunicja jest?
Idź, nie pier...
Zabiją mnie zaraz, no pomocy!
D.
Sam sobie walcz pistoletami, kurde, ej. No i gdzie te ammo? Gdzie? No co? Gdzie?
No idź, idź jeszcze, za tą ciężarówką tu gdzieś stało. Masz stół, widzisz?
O! Motherfuck. Painkillery muszę wziąć. Chociaż jednego, bo...
Już to też uzupełnię. Tył, ej, tył horda.
Dobra, idziemy do przodu, bo się będą spawnować.
A hunter, hunter, hunter. Dobra.
Skąd ich tutaj tylu leci, ej?
Lol.
Nasrało ich jak na... No co to fuck ma być?
Kurwa, ile ich tu jest. Dobra, ej, lecimy, bo to ona się naprawdę spełni.
No mówiłem, ale nie!
Czy ja coś mówiłem? Wróciliśmy się po ammo do twojego karabinu, nie?
Ale mówiłem, że idą, a ty mi nie pomagałeś. Dopiero jak zacząłem krzyczeć. Hunter, no giń! Jasne, ucieka cwel.
Zostanie zajebany za chwileczkę.
<gasps> Trzech!
Jezu.
Kurde, myślałem, że zabiję trzeciego już specjalnego zombiaka.
No, no, no. Już byś chciał. Witch. Jebiemy?
Nie, zostaw ją.
Jupi.
<laughs>
Od razu zaczęła mnie bić. To niesprawiedliwe.
Życie takie jest.
I chuj. Macie jakieś apteczki? Nie.
Jasne.
Gdzieś widzieliście ostatnio? Ni chuj.
Zaraz będzie horda atakowania, bo widzę generator do uruchomienia. Jestem tego pewien jak skurwes. Ja pójdę do góry, jak oni. Boty poszły w dół, to ja do góry pójdę. Jest! Maxiu, dam ci apteczkę, bo jesteś bardzo ranny. Stój tutaj. To nie ty.
No zaraz się przewrócę i amen.
No kurde, weź wyrzuć.
I do zobiaki.
No to wyrzuć ten kanister, bo nie mogę ci dać.
Dalej ci nie mogę dać. A nie mogę? Dostajesz? Dostajesz, dobra.
Tak, dostaję.
No, ej, pomóż!
Boomer jeszcze, nie! Dobra, wybuch w powietrzu, to dobrze.
Może wejdźmy do środka, co?
Czekaj, tu kanister leży tak ładnie.
No chodź, chcesz dostać ten czy nie?
Biorę kanister, czekaj.
No to nie dostajesz apteczki, sam się leczę. Stój!
No co mnie macasz po pyszczku? No, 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 już, już. Dziękuję. Dankę.
O, kolejna apteczka. To ja się uleczę.
Nic tu nie ma, nic tu nie ma. Czy co, gdzieś na górze musimy wyjść.
Jak?
Tam są te generatory i zombiak tu jest. LOL, przez siatkę mnie ciągnie, jaka szmata ty. Ej, hunter, hunter, hunter.
To tutaj jakiś musi być wyjście. A, już widzę nawet, dobra. Oknem.
Ti, ti, ri, ti, tu, tu.
Trzeba robić Spidermana, ziom.
Spider-Man, Spider-Man.
Jestem pewien, że ten generator trzeba będzie uruchomić. No jestem tak tego taki pewien, że...
<gasps> A, no jak no ledwo schodzę, nie?
O, jest safe zone, pięknie. <gasps> No fuck, do środka.
Horda jest?
No tak.
To fajnie, spalą się akurat.
No chodź. A oni oczywiście zostali, nie?
Strzelamy, daj.
Dzięki, że we mnie walisz. No boty, chodźcie tutaj. No bo będzie kupa mięsi i tyle.
Dobra, ej, bierzemy te apteczki, dawaj, lecz, a oni zanim przyjdą. No nie to wziąłem, jak zawsze.
Zaraz ukradną? Jest, dobra, wziąłem.
<laughs> Zaraz ukradnę. Ej, czekaj, Billa trzeba uleczyć zaraz. No, Billa trzeba uleczyć.
Aj, kto najlepszy?
No bo ty miałeś pipe bomby, a ja ani jednej jeszcze nawet nie dotknąłem. No i kto lepszy od tanków? No, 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 no. Tak.
Ale ja byłem najlepszy w tamtym.
Billa trzeba uleczyć koniecznie.
Zoey najlepsza w Witchach. Billa? O kurde.
Ty.
Uleczę cię, Bill. Stój, Bill.
No, Billa trzeba.
Bill!
Chociaż on się chyba sam, no sam się już leczy, dobra.
A to niech się leczy. No to nie chcesz, to nie.
Niech się leczy na głowę. Lecimy, ale co ja się będę. Nie było żadnych pipe bomb?
Ammo było tylko, nie? Ciekawe, co tutaj trzeba będzie odwalać. Ej, przynajmniej jeden let's play, w którym nie trzeba patrzeć na czas, nie?
No nie.
Jak kurwa wyjścia stąd nie ma.
Tu są drzwi.
Aha, nie zauważyłem.
O kurwa.
O kur...
Kurwa, czemu zawsze w takiej sytuacji nie ma się tego, co potrzeba, no. Jeszcze skaczą, nie? Przez te. Zaj tu będzie kurwa miliard. Hunter.
Dobra, nice. Zoey go uratowała.
<laughs> Stał zombiak i sam się wyjebał w lolu. Nie no, to nie wnikam. Skoro się sami zabijają, już chyba śmierć po niego przyszła, tak więc...
Co to?
Boomer! Ammo masz tutaj jak coś. Pistolety. And gówno.
Jo ty w pizdę. Tank! Gdzie ty jesteś? A tutaj jesteś, dobra. Z tyłu wylatują, patrz, tego z tyłu przyszło, patrz!
No to przed tobą.
Pomóż! Z tyłu idą, z przodu tankują, ja pierdzielę, no.
Tanka najpierw, bo on napierdala po pół helta.
O, to zostałem osiągnięcie mój ochroniarz. Ej, smoker, smoker! Pomocy, przestrzel ktoś to, przestrzel to ktoś, przestrzel!
Już nie mam ammo!
Przestrzel! Nie mnie, tylko go!
No dobrze, ale... Ja go nie widziałem, bo był za płotem, cześć to?
Dobra, muszę się uleczyć.
Ej, ja też się leczę.
Zoey nie ma HP.
Ej, ej, to ja jej dam. Chodź tu.
Ej, ty kuka leczysz. A no dobra, daję HP. Oni mają 100% celności, to...
Daję mi. Chuj w to. Ja mam tabletki jeszcze.
Oni nas... No, oni tabletek nie oni biorą tabletki. Nie.
LOL! Jak czemu ja jej nie dałem tej apteczki?
Uleczyłeś, bo to się prawym daje, a nie lewym.
Dobra, tamten ją leczy, już jest full wszyscy.
Dobra, to git. Jak podchodzisz do kogoś, to prawym, nie? Nie ma, nie jesteś?
Apteczka mam. Dwie apteczki, chodź tu po drugą,
Dobra, to zostań. Jest druga? Dobra.
Leży na podłodze.
Bierę, dobra, mam.
No kurwa, zawsze pod celownik się pcham, no kurwa. <laughs> Za każdym razem.
Życie. Ciekawe w ogóle, jak się zakończy ta ich przygoda, nie? Czy uda im się, czy nie, bo tak się zastanawiam, kurde.
Kurwa, no. Ja nawet na razie ja tylko wiem, że idę przed siebie, morduję zombie. Ja nawet nie wiem, że w tej grze jest fabuła, tak więc wiesz.
No ale jestem ciekawy, czy mi się uda, czy nie. No, czekaj, czy na końcu jest jakiś boss, czy nie? Nawet ludzie, jak chcecie...
Ja oglądałem, ale nigdy nie patrzyłem na fabułę, nawet powiem, nawet nie wiem.
Jak ludzie to chcecie, jak chcecie, to możecie spoilerować, bo <laughs> jest grudzień nagrywany, nie? Więc możecie pisać pomocy, nie pomocy, bo i tak tego nie przeczytamy.
A to innym zaspoilerują, nie?
No, to jedno zaspoilerujecie, bo nam to już nie zaspoileruje, bo... Kiedy to oglądacie, pewnie już skończyliśmy Left 4 Dead 8, nie?
No, który wyjdzie w 2092. Coś mnie tupczy.
Apteczki! Używam i biorę kolejną, bo ukradnę. <laughs>
Też używam full health, ale co tam? Już biorą? Już biorą.
No już kieran. Odpowiadam przez radio. No to da, pomóż ta nam, bo...
Na piętrze pewnie są pipe bomby.
Będziemy się w tym budynku bronić, tak obstawiam, wiesz?
Tak, tak, bo są pipe bomby u góry.
Aha. Łódka przypłynie, bo widzę, bo jest port. Jakiś tu jest tego. Pipe.
O, tu są też pipe bomby, jak coś, żebyś wiedział tu za oknem.
Dobra, ja mam.
Słyszysz?
Ale, no dobra. Ej, ammo nie mam, tu jest gdzieś amunicja, szybko.
Jest, na dole.
Na dole? Dobra, to biorę. Pozamykaj te wszystkie drzwi lepiej.
Wow! Skąd ten ząbek się tu wziął?
Wezwij pomoc. Ja pomocy! Pomocy! Strzelają. Ej, to normalnie jak w tym, jak w Black Opsie jest zabarykadowane. Ja biorę shotguna, jak będę w budynku. Shotgun w budynku będzie the best. Dawaj, zamykamy wszystkie drzwi i siedzimy w budynku.
Ja sobie tutaj będę, spoko.
Jak ktoś się pociągnie, to wylecisz z tego budynku.
To te tylnie zostaw otwarte, już nie straj. O, idą, idą, idą. I to masowo.
Ja rzuciłem tam pipe bomba jak coś, nie?
Ej, na dole też są pipe bomby jak coś, bo widzę ich pełno. Boomer! O, żygał mnie, subcie. Dobra, wchodzę.
Chodź. Ciul, drzwi już nie ma.
Po drzwiach. Łap! Wbijają. Nie mam ammo, znaczy nie mam zreloadowane. O, smoker.
Wryta!
Ło, jak oni ścianami wchodzą, lol.
Bo ścianę rozdupili. Boomer. A! Ej, siadam za działko, ochrania mnie. Leci ktoś, nawet nie, na kogo nawet nie ma. A nie lecą, kurde, nie mogę tam dosięgnąć. No nie dosięgam tam. Są gdzieś jeszcze pipe bomby może?
Na dole są.
Gdzie na dole?
Tutaj jest skrzynka, patrz, gdzie jestem. O, tu jest ten. Pan kolega.
O jest, pipe bomb. Nie, pipe bomb jedna jest, dobra.
No i pod 2T.
Ciekawie będziemy musieli się bronić w tej chacie. Smokej, smokej, pomocy, na dole!
Idę.
Dobra, już mnie Bill uratował.
Bill się na dole broń, to dobrze. Ej, patrz, jak zombiak za nogę się <laughs> powiesił.
Gdzie ty jesteś?
Tutaj na dole, ho. Nikt nie biegnie, biegnie, ho, e. No, zniknął. Ło, ej, hammer, hammer, hammer.
Hammer! <laughs> Co ty z tym hammerem?
Hunter. No nie wiem jakoś.
3 minuty.
No to na czas, fajnie wiedzieć.
Boomer tam sobie pływa w wodzie jak coś, nie?
No to strzelaj.
Ale za daleko, nie umiem. On się tam kampi za tym typem.
O, mam kanister, nice.
A może karnister?
Albo karnister, nie wiem. Ej, normalnie tak mnie... Nie no, muszę...
<laughs> Nie, mi ciągnie. Zabiła go Zoey, snajperka.
To dobrze. A jak... O, tank, tank, tank!
Tank! Słyszę, nie? No jeb, jeb. Jest tutaj.
No pal się, gnoju!
Jak mnie walnie, o! Poczułem takie orzeźwienie, nie? Powerade, nie? Dostałem na mordę tankiem.
Zabity, zabity.
Dobra, to nice.
Ale czemu spadł ten kanister i on czemu się... Aha, pod spodem się pali.
2 minuty jeszcze.
Super! Good game. A gdzie jest ten czas napisany? Powiedz mi.
Ej, on mówi co chwilę, że za 3 minuty i tak dalej.
Mhm. Idą kolejni.
To się przegrzewa szybko tak, że to jest masakra, nie?
Gdzie Marek?
A, mogliś, to jest na dole.
Może coś tu jeszcze znajdę dookoła, jak tak biegam. Ale coś mało broni zrobili, ci powiem.
O, kolejna pipe bomba. No, mało jest broni. Lecą, o, pipe bombę rzucam.
O nie, a ja jestem w wodzie jakiejś, super. Idę do was.
Rzuciłem tam pipe bombę, nie? Jak to dupnie, to ino roz.
Nice. Idę, idę, idę na górę, idę na górę, idę. Ja stoję przy schodach, okej? A ty patroluj do...
Light.
Chociaż chuj, bo nic się nie dzieje. Zoey tu ma balangę.
Kurde, Hunter Zoey zjada.
No spoko, już ocaliłem ją.
Wyjada jej resztę cycków.
<laughs> Dobra, ja już tutaj stawiam na nogi.
A tu jakieś drzwi były, jaka kampa, <laughs> już tu kampi. <laughs> Siedzę tutaj.
Ej, tu są lekarstwa, nikt nie brał.
Tak?
No, były tam.
Tank leci, bo...
Tank, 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 tank.
Gdzie ten tank jest?
Wyszedł z ziemi, kurwa, tutaj.
Z ziemi!
No tak, nie widziałem?
Na którym piętrze on siedzi?
Kurwa, nie wiem, tu gdzieś tu.
Jest!
Oj.
Ej, Jezus, jak on mnie walnie, to ja wylecę w kosmos, nie? Aaaa! Wow! Płotek mnie zatrzymał. Dobra, leży. Ten tank ma taką dziwną głowę w porównaniu do ciała.
Nice, nice, nice.
Ej, leczę się, osłaniaj mnie. Ej, smoker bije Billa. Dobra.
Jak do tego działka? O, dobra, jestem.
Ktoś... Jest, płyną! Dawaj do portu, go, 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 Maxior.
Boomer! A! Zażygał mnie jeszcze, żeby...
Jest łódka! Ej, będzie świętej pamięci, wiesz o tym. Na razie, Maxior. Wyżyś... Jest...
No weźcie, strzelajcie, a nie!
Maxior, dobra, walę!
Super, jeszcze Hunter, no.
No jest! Spokojnie, nie zostawiaj się, nie będziesz świętej pamięci.
Rzucę jakieś te.
Dawaj, Maxior, dawaj!
15, no mam. Kurwa.
Wyłaź, no z wody wyłaź, idź, go, go, go!
4 mam. Wyścig. A.
Wyścig czasem, Maxior, dawaj, let's go, let's go!
2. 2 helta. Już biorę.
Jest! O!
Jest, jeden helta mi został.
O, jest moc!
Chuj, że to pływa w powietrzu.
O! Nie bije mi dzwon.
O mój Boże, jedyny.
Ocaleli, uciekli.
Ucieknęli, myślałem, że tak <laughs> napisane.
Aha, no dobra. Myślę, że wam się podobał odcinek i zapraszamy do kolejnego rozdziału, już chyba piątego, czwartego, piątego? Nie wiem.
Czwarty chyba.
Dobra, do zobaczenia. O Jezu, 41 minut to trwało, ale cały rozdział. Dobra, do zobaczenia, trzymajcie się, hej.
Hej.